Adrian Błeszyński przed galą Babilon M M A dwadzieścia dwa już chyba ten numer tak leci, leci szybko.
Leci szybko, witam.
Ale ciebie dawno nie widzieliśmy.
Witam serdecznie, witam serdecznie wszystkich. No wracam, wracam po kontuzji. Czy tak długo mnie nie widzieliście? Chyba dwie...
No ja, ja biorąc pod uwagę to, co pokazałeś, to bardzo długo.
<laughs> No tak, dwie gale minęły, więc nie ma tragedii. Jakbym tak co trzy gale się bił, nie ma, nie, nie ma źle.
Wiesz co, chciałem zacząć od tego i zapytać cię na, sam star- na samym starcie, jak ci się trenowało z Arturem Borucem.
E, bardzo dobrze. Nie, tak naprawdę to było zdjęcie gdzieś tam e, wrzucone. Artur przyjechał do nas e, po meczu z Piastem Gliwice, jak się nie mylę. E, no i mówię, muszę mieć z nim zdjęcie, pogadaliśmy chwilę. No i na tyle by było.
No właśnie, Artur Boruc, bramkarz warszawskiej Legii, e, Warszawska Legia Mistrzostwo Polski, a ty gdzieś ostatnio o te mistrzostwo prawie tam się, prawie ci się udało zdobyć mistrzostwo organizacji Babilon, już tak teraz na chłodno, do kontuzji jeszcze wrócimy. Już tak teraz na chłodno po tym wszystkim, e, duży żal, że się nie udało jednak ostatecznie wygrać tej walki?
Ach, no było mega smutno. <laughs> Nawet jak wychodziłem do werdyktu, no to cały czas miałem nadzieję, że to sędziowie jednak e, mi tą walkę dadzą, e, więc było mega smutno. E, no chyba tyle, no. Nie ma co za...
Ale długo nie przeżywałeś, jak rozumiem.
Nie, nie, wiesz co, no to była świetna walka, ja się w niej świetnie czułem. E, czułem się tak, jak to chłopaki mówią, żebym czuł się jak na treningu w tej walce. E, zwizualizowałem sobie to, że e, odkładam torbę na treningu i wchodzę na matę do, do, do moich klubów, no i, no i tak też się czułem w środku.
Powiedzmy teraz troszkę o tej twojej kontuzji, bo tam e, wyglądało to bardzo groźnie, o tak bym powiedział.
Wiesz co, no normalnie jak, jak, jak się złamie oczodół e, i dmuchnie się nosem, tam podchodzi powietrze, no, czy, czy poważnie, no zamknęło mi się oko. <laughs> Jak dla mnie, no nie było tragedii, no po prostu napompowała mi się skóra e, w okolicy oka. <laughs>
I jak to potem wyglądało? Że tam jakoś szybciutko sobie z tym poradzono.
E, wiesz co, no miałem, miałem operację, e, tam mi po prostu dali taką blaszkę. No i miałem tam miesiąc zakazu trenowania, ale już po trzech dniach gdzieś tam sobie powolutku na rowerku, gdzieś na spacery wychodziłem, gdzieś cały czas w głowie mam, żeby codziennie coś zrobić, żeby przybliżyć się do moich celów.
No właśnie, bo te cele to chyba są dość jasno określone. Na razie oczywiście tym najważniejszym jest, jest najbliższa walka. Mówi się, że tak, ty to oczywiście, no wiadomo, doskonale osoba, która chce i świetnie się czuje w stójce i lubi tego typu rywalizację. Rywal troszkę jakby bardziej, no nie parterowy, ale gdzieś tam mający background większy parterowy. No i jak oceniasz, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości?
Wiesz co, jestem przygotowany na każdą opcję. No na pewno będę się chciał pobić z Piotrkiem, ale jak walka zejdzie do parteru, do klinczu, no to na pewno nie będę się czuł tam jakoś źle. No cały czas, cały czas to szlifujemy na, na treningach.
Tak naprawdę od pierwszej walki z Pawlakiem, przed pierwszą walką z Pawlakiem zacząłem mocno właśnie tą płaszczyznę udoskonalać, no i cały czas działam według wzoru, no bo jak widać było w ostatniej walce z Pawlakiem, e, idzie mi to dobrze i rozwój jest ciągły, cały czas widać, że coś nowego wprowadzam do walk.
Te wsparcie, które masz, jeśli chodzi o te trenowanie, to pewnie też te same osoby, bo to właśnie w Bastionie Tychy tutaj głównie szlifujesz tego typu umiejętności.
Tak, tak, no dzisiaj będzie, znaczy jutro będzie ze mną Jakub Rumas, Gabriel Skiba od, od boksu e, i Artur Gołaś, e, trener motoryczny Zagłębia Sosnowiec. E, Nie będzie ze mną e, niestety Marcina Helda, e, ponieważ jak wszyscy chyba wiedzą, co się interesują sportem, jest w Ameryce i, no i czeka na swoją drugą walkę w turnieju. Pierwszą wygrał. Mógłbym tutaj już się dalej rozwinąć, dużo mógłbym o tym powiedzieć, ale...
Mów, mów, bo to bardzo ciekawe rzeczy. Widziałeś to z bliska. Tak. Widziałeś, jak on się przygotowuje.
Tak, tak, widziałem, jak się przygotowuje, też no, przygotowania były podobne do moich, bo podobne rzeczy robiliśmy cały czas, no i naprawdę no, walka świetna, wygrał z rywalem, który tak naprawdę dwa razy już wygrał ten turniej, dwa razy wygrał milion dolarów, no i był faworytem całego tego turnieju, a Marcin sprawił mu psikusa. Jak się nie mylę, on chyba od sześciu lat nie przegrał żadnej walki, no i we wszystkich walkach praktycznie gdzieś tam dominował, a tutaj trafiła kosa na kamień, jak to mówią, nie?
No bardzo właśnie to wszystko jakby dobrze wyglądało. Mamy wielkie nadzieje co do Marcina, bo pokazał, że nie zardzewiał ani troszeczkę, mimo że gdzieś tam go przez jakiś czas nie oglądaliśmy. Ty nie czujesz się pewnie też zardzewiały. Jak wspomnieliśmy, dwie gale to nie jest jakiś ogromny czas. Mimo tej blaszki, to, to zardzewienia tam nie ma wielkiego.
Nie, no gdzie tu mowa o zardzewieniu, nie biłem się, nie wiem, pięć miesięcy, a tak naprawdę w treningu jestem cały czas.
No właśnie, i ten trening i to wszystko, co związane jest z tymi przygotowaniami do kolejnej gali Babilon, to może zapytamy cię teraz jeszcze o rywala, bo tutaj właśnie pod niego się przygotowywałeś, jak oceniasz? Troszeczkę o tym mówiliśmy, ale tak jakbyś mógł ze swojego punktu widzenia powiedzieć troszkę o przeciwniku.
Wiesz co, no dużo się nie zmieniło, no od roku ponad czasu przygotowywuję się pod zawodników właśnie podobnie walczących jak Piotrek, <laughs> więc w to mi graj, nie?
Czyli nic nowego.
Tyle. Nic nowego, nic nowego. No dalej po prostu według wzoru, według wzoru działamy.
Działamy. A tak zapytam cię jeszcze z ciekawości, troszeczkę wracając do tych tematów piłkarskich z wyników Zagłębia Sosnowiec, jesteś zadowolony?
Niestety nie jestem zadowolony. Czasami jestem zadowolony z ich gry, bo, bo chłopaki naprawdę zostawiają kawał serducha. Niestety nie przekłada się to na wyniki i tu troszeczkę mi smutno z tego powodu, że no, Zagłębie nie, nie jest gdzieś tam w tej czołówce tej ligi. No, bardzo czekamy na awans do Ekstraklasy.
Niedawno była ta ekstraklasa, teraz troszeczkę gdzieś tam znowu odeszła w niepamięć. A wiesz jeszcze jedną rzecz, bo tak Widziałem, że przed ostatnią galą chyba K S W mocne wsparcie dla kolegi tam gdzieś było wyrażone, takie bardzo efektowne. Czy ty też spodziewasz się, że może ciebie też takie wsparcie czekać teraz przed tym najbliższym, przed tym najbliższym twoim występem jutrzejszym?
Wiesz co, to było takie wsparcie?
Spontaniczne bardziej.
Yy, tak, tak, nie wiem, nigdy nie czekam na coś mocnego, żeby później się jakoś em, źle nie poczuć, że tak powiem, zgubiłem słowo, e, ale, ale, ale no wsparcie naprawdę miał mega, no też takie wejście do jednej z lepszych federacji w Europie, no trzeba, trzeba to było jakoś podkreślić, dać temu smaczek.
Tak jest i smaczek był całkiem, całkiem niezły. To już zbliżając się do końca, podpytam się troszkę znów odbiegając może od tego sportowego tematu. Nowy projekt. Ostatnio pochwaliłeś się troszeczkę, że gdzieś tam projekt, który związany jest ze sportem, ale troszkę w inny sposób. Rapersko, muzycznie, gdzieś tam wystąpiłeś, żeby te trudności pokonywać, iść do przodu i to wszystko w efektownym takiej oprawie pokazane. To długo cię trzeba było namówić, żebyś tam w tym uczestniczył?
Nie, pojechałem do chłopaków, y, przedstawili mi ten kawałek, przesłuchałem go, już powiedziałem, że biorę w tym udział. <laughs> No i później naprawdę świetne osoby. No głównym, głównym aktorem tak naprawdę, znaczy tym raperem jest tam chłopak, który ma jedną rękę. Mam nadzieję, że nie będzie miał mi za złe, jak powiem szybciutko jego historię. No wpadł pod pociąg i po prostu pamięta, jak jest z tą jedną ręką na torach i rozmawia z sokistami i tak naprawdę ma taką kurde mega siłę. Ziomek, trzymam za ciebie kciuki, żebyś zawsze miał taką siłę. E, no ma, ma taką moc, e, teraz zaczął mocniej rapować, e, mam nadzieję, że zostanie gdzieś doceniony, e, pokaże się e, w polskim rapie mocno. No i co do projektu, no to mega e, projekt, który tak jakby ciągnie chłopaków na olimpiadę, tam zapraszają do Tokio, e, Need for Swim, no i tam jest o pływaczka, chyba ja jestem ze sportów walki i Juwenia Kraków z rugby. Tak więc, tak więc fajnie, że mogłem wziąć w czymś takim udział.
No właśnie, czy przy tym będziesz kawałku wychodził, czy nie? Czy tu raczej tradycja będzie zachowana?
Da, da, dajmy to taki, taki mały smaczek temu, niech to będzie niespodzianka.
Dobrze, niech to będzie niespodzianka. Czekamy na tą twoją walkę, bo to podkreślmy, czekamy na tą galę Babilon, czekamy na powrót Adriana Błeszyńskiego, bo dwa pojedynki z Pawłem Pawlakiem, wcześniejsze zresztą występy też, udowodniły nam, że tutaj emocji nigdy nie brakuje. Myślę, że też jesteś nastawiony na to, żeby tutaj nie było kalkulacji w tym twoim najbliższym boju.
Tak, tak, mi się nie podobają boje, gdzie jest kalkulacja, u, uważanie na, na każdy krok przeciwnika. Wiadomo, musi być koncentracja i wszystko musi być przemyślane, ale bez takiej mocnej kalkulacji. Jeszcze chciałem podkreślić, że, bo ostatnio sobie sprawdziłem, Na pie, to będzie moja piętnasta walka, z czego dziewiąta walka wieczoru, w, nie na, Bibol, na, nie na Babilon M M A, tylko ogólnie w mojej historii, więc dziewiąta walka wieczoru na piętnaście pojedynków. Naprawdę bardzo się cieszę, że jestem tak doceniany i moje walki podobają się kibicom.
A my się cieszymy, że masz te walki wieczoru, bo możemy je oglądać i nam się wtedy właśnie podobają. Dziękuję ci bardzo i powodzenia w najbliższym pojedynku.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam wszystkich, pozdrawiam moich sponsorów i wszyscy, którzy są ze mną. Trzymajcie kciuki.